No i witam, witam na kanale Forest Travel. Witam się z wami dzisiejszego dnia drugi raz, bo już raz się z wami witałem rano, ale niestety stała się, może nie tragedia, ale no odwaliłem numer taki, że wykasowałem. Chciałem wykasować pliki stare z karty, która jest włożona w tą kamerkę, którą nagrywam. No i zamiast wykasować te stare filmy, bo tak mi się wydawało, że nacisnąłem te stare, i jakoś nacisnąłem ten usuń i zaczęło usuwać wszystkie. No i usunęło wszystkie. Zostały tylko te stare, które były z maratonu. No to tak się stało. No. I nie mam już nic, żadnych filmów z dzisiejszego dnia. A zaczynam nagrywać od godziny, którą mamy, 17:02. Jesteśmy na takim fajnym punkcie. Jest to najdalej wysunięty punkt na Islandii. Tutaj można spotkać płaskonury. Są tu takie formacje skalne, więc to fajne miejsce. To się nazywa Dyrhólaey. Dyrhólaey, napiszę wam na dole. No jest to, no mówię, jest to taki fajny punkt. Fajnie tu wygląda. Jest to nad oceanem. Powiem, że jest super. No, tak się stało, jak się stało. No, nic już na to nie poradzę. Zaczynam nagrywać od tego momentu, od godziny 17. Może jeszcze ze dwa punkty dzisiaj zobaczymy. No i tyle. Tak to się prezentuje fajnie. Tam są takie klify. Tu jest ocean. No i tu się idzie taką ścieżką. Jest całkiem fajnie, fajny punkt.
A tu gdzieś powinny być te płaskonury, ale nie wiem, pewnie tam dalej trzeba iść jeszcze. No i idziemy tam, na tamten punkt. Jest naprawdę fajnie. Zobaczymy, czy znajdziemy tu te płaskonury, bo podobno tu można je spotkać. Te ptaki, które są symbolem Tajlandii, Islandii, co ja gadam. No i co zrobisz? No trochę smutny jestem, bo taki fajny dzisiaj dzień. Tyle fajnych rzeczy się działo, fajnych miejsc i wodospady, dwa. No super były miejsca i wszystko utraciłem. Jednym kliknięciem. Takie już życie. Nic nie poradzę na to. A tu są piękne te formacje. Czarna plaża. Fajnie to wygląda. Może mi się uda odzyskać, ale wątpię. Znaczy, może, ale na pewno nie teraz. No teraz kontynuuję vloga, zacznę go od tej godziny, co tu przyjechaliśmy. A jak mi się uda, to zrobię taki zaległy, no i tyle. Nie zamierzam się już martwić, no bo przygoda dalej trwa. Po Islandii drugi dzień, więc co tu się teraz załamywać? No usunęło się, tu się usunęło, no trzeba kontynuować dalej. Szkoda, bo fajne, fajne miejsca były dzisiaj, naprawdę. Piękne miejsca. No tu taki stoi domeczek, nie wiem, co to za domeczek. To jest chyba jakieś astronomiczne jakieś pomieszczenie. No miejsce naprawdę fajne. Ale piękne miejsce. Taki piękny klif z taką dziurą. Pięknie to wygląda. Tam też te klify takie na środku oceanu fajne. No wygląda to nieźle. Warto było przyjechać to zobaczyć. No tu jeszcze można iść w dół. I tam sobie pójść i zobaczyć, co tam jest fajnego. Podoba mi się to miejsce. Ale szukam płaskonurów. Gdzie one są dokładnie? W którym miejscu? Bo nie wiem, gdzie płaskonury mogą być.
Pięknie. Naprawdę pięknie, pięknie ten ocean wygląda. Te klify. Jest taki cypel. No, tam nie można chodzić, ale fajnie to wygląda. No idę tam zobaczyć, co tam dalej jest. Fajne to miejsce. Naprawdę można wiele rzeczy fajnych zaobserwować. No, takie klify. Idziemy tam, zobaczymy, co tam jest. Może coś też fajnego się zobaczy. Tam kolejne są klify w oceanie. Też fajnie się to prezentuje. Piękny widok. Takie fale niezłe w tym oceanie. Idziemy tam, tam chyba dojdziemy do plaży jakiejś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczcie, jakie tam fajne klify. Przepiękne klify w oceanie. Tam takie nawet okienko jest w tym klifie zrobione. No natura potrafi być piękna. Takie wyrzeźbi rzeczy w skale, w klifach. Mam jakieś filmy jeszcze na telefonie z lotu nad tym wodospadem, więc podpiszę go i tam wam wstawię. To, co mam, to jeszcze wstawię takie urywki. I może będziecie chociaż mogli zobaczyć ten wodospad z drona, na którym byliśmy. Wrak samolotu z drona. Więc to, co mam, to wstawię. Na telefonie się ocalało, a reszta no przepadła. Chyba że kiedyś się odzyskam. Ale do odzyskania trzeba mieć jakieś chyba urządzenie. No dziś, teraz tego nie jestem w stanie zrobić. Więc nie wiem, czy mi się to uda odzyskać, czy w ogóle będę coś robił, żeby to odzyskać. Nie wiem. No na razie chcę dalej podróżować i dalej się cieszyć tą podróżą i nagrywać. Mam nadzieję, że już w czasie tej podróży takiego drugiego błędu nie zrobię i więcej materiału nie stracę. Że będę bardziej uważny. Oby, bo Islandia jest piękna i zasługuje na piękny materiał, i żeby nie tracić takich rzeczy. Ale zobaczcie, ja tu gadu gadu, a tu tak pięknie. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Z tej perspektywy to wygląda super. Tam taki wysunięty cypel, tam te skały. No super, super widok.
A ta ścieżka też jest fajna, tu się schodzi tak na dół, tam z góry gdzie byliśmy. No i się idzie aż tam gdzieś na te klify i nie wiem, czy tam nie można jeszcze dojść dalej. No fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Naprawdę pięknie, robi wrażenie. No i już jestem na dole. No i sobie tak idę w tamtą stronę. Zobaczymy, co tam będzie. Jestem ciekaw. Na płaskonurów nie ma. Nie wiem, czy teraz ich nie ma, czy to to miejsce jest, czy to inne miejsce. Internety pisały, że to tu gdzieś, ale że nie zawsze są. Nie ma stuprocentowych, że będą, ale one na takich klifach są, może tam gdzieś. Bo to jest cały cypel to właśnie tam z góry i tutaj, no to jest cały ten, tutaj się ciągnie tak właśnie. Może one są gdzieś tam bardziej, w tamtą stronę, jak są te klify. Zobaczymy. To miejsce to jest najdalej wysunięty cypel na południe na Islandii, więc fajne miejsce. I pisali w internetach, że przy odrobinie szczęścia spotka się te płaskonury, więc zobaczymy, czy tu mieć szczęście. Ale w którym dokładnym miejscu tu nie pisali, więc nie wiem. Wiem, że te płaskonury tak na takich klifach lubią być, więc tam są takie klify, widzę z daleka, więc może tam gdzieś będą. No zobaczymy. Bo to jest no spore, dużo tu jest do chodzenia, do spacerowania. Tam przyszliśmy tam z samej góry. No i tu idziemy teraz dołem. Sporo, sporo tutaj jest do chodzenia. No ale fajne miejsce, podoba mi się. Naprawdę fajne miejsce. Zresztą, no co tu oszukiwać, no każde miejsce na Islandii jest fajne, albo prawie każde. Naprawdę, Islandia robi, robi robotę. Ten kraj jest naprawdę piękny. No a z tej strony klify tak wyglądają. No te klify tam na środku, no nie na środku, ale tam w oceanie, no super to wygląda. Z tej strony jak pięknie się ten klif prezentuje. I tam takie okieneczko na samym dole. Fajnie to wygląda. No super, idziemy dalej. Idę, idę, a moje oczy tak klifik. Idę na ten klif tam i zobaczymy, jakie są widoki z tego klifu.
I zobaczymy, czy tam jakieś płaskonury spotkamy. Pewnie nie. Ale bądźmy dobrej myśli, że gdzieś te płaskonury spotkamy. Jedyny plus to taki, że jest pogoda fajna. Pięknie jest. Słoneczko świeci, nie ma wiatru. Jest super. Jest super, to takie pocieszenie. No ale mówię, taki fajny dzień dzisiaj, tyle materiału było fajnego. No i tak się stało, jak się stało. No ale Islandia, dopiero dzisiaj drugi dzień, więc jeszcze przed nami trochę. No trochę szkoda mi, bardzo mi szkoda nawet, no ale dobra. Nie ma już co rozczulać, idziemy dalej. I podziwiamy ten piękny kraj. Ale to fajnie wygląda. Fale niezłe. Trzeba uważać. Znaczy tam na dół nie będziemy schodzić raczej, no ale fale są niezłe. Zobaczcie, jakie piękne tu klify. Ale jest ostrzeżenie, żeby nie wchodzić, bo może się łamać i możecie wpaść. Więc lepiej uważajcie, jak tu będziecie. Nie podchodźcie za blisko, bo widzicie, pach i po was.
Ale to nawet na dole nie można tak chodzić.
No i doszliśmy tutaj do tego miejsca. No jest przepięknie. Te klify to naprawdę przepięknie wygląda. Ale zaraz dojdziemy do tego punktu takiego widokowego. Naprawdę. Ale to wygląda to pięknie. Takie piękne miejsce. No, dron też się rozładował. Ale chyba też było zabronione dronem, była informacja. Ale ujęcia by były super. Zobaczcie, jak fajnie się te skały, fale o skałę. O, idzie, idzie, idzie fala. Idzie, idzie. No, tu się odbija, ale tak nie aż tak bardzo myślałem. Myślałem, że mocno. Zobaczymy może teraz. A, tak ledwo dochodzę do tych klifów. Może nie za każdym razem. Ale są piękne. Teraz idziemy na tą stronę. Zobaczcie, a zobaczcie tu, jak fala o te. O, jak tu się rozbija, no tamto. Patrzcie. Idzie, idzie fala, odbija się od skały i aż cofa ją. Fajnie to wygląda. Ale fale. Ale pluska, o, fajnie, fajnie. No, z tej strony fale fajnie wyglądają.
Nieźle się rozwija. Przyszedłem tutaj na te piękne miejsce. No naprawdę, to taki wygląda jak taki most skalny. To jest takie okienko. Fajnie to wygląda. Z takich skał fajnie zrobione. O, super to wygląda. Tak, można przejść sobie górą i tu, ale oczywiście jest ogrodzone dla naszego bezpieczeństwa. No, zrozumiała rzecz. No, ale to jest naprawdę pięknie. Gdzie nie spojrzysz, to jest pięknie. Głowa chodzi na wszystkie strony. Kolejne piękne miejsce. Czarna plaża. Taka fajna skała. Tu piękny klif. Piękne to miejsce tutaj. Super. A tam to nie są płaskonury? Nie, to jakieś, nie wiem, co to za ptaki.
O, głuptaki są.
Mewy. Takie mewy czy nie mewy. Nie znam się na ptakach.
To nie, to tamto jest kaczka. To są kaczki dzikie.
Ale fajnie. A bo to są te płaskonury. Nie wiem.
Co?
Muszę na telefonie przybliżyć, bo ta kamera dobrze nie przybliża miejsce.
To kaczki, no. Nie, to jest...
Tamten fajny klif i tutaj klif. Tu na dole są różne ptaki.
To kaczki, kurde, fajnie.
No i już wracamy do samochodu, ale jaki piękny widok, te góry tam ośnieżone. Tam super. Tam jest droga, którą wjeżdżaliśmy. Teraz będziemy nią zjeżdżać. No a my musimy tam wejść, na ten cypel na górę. Tam jest parking. O, już jestem na górze. Doszedłem już bez problemu. A tam jest, gdzie byliśmy. Tam daleko. No, już wracamy. Tu na górę, skąd wyszliśmy samochodem na swój parking. No, słońce tak już nisko jest. Chmury naszły. A jest godzina około 7, chyba około 19. No ale to słońce tak coś nie zachodzi. Cały czas jest widno. Takie zwane dni. Białe noce tak zwane. No, jesteśmy już na parkingu. Stoi nasza bryka. No i trzeba będzie jechać dalej. Kolejne piękne miejsce. Ale to naprawdę jest pięknie. Warto było przyjechać, super. No, tam stoi bryka. Idę jeszcze tam się tak zobaczyć, co tam jest. No tam też są piękne widoki.
Też jest pięknie, zobaczcie. Na czarnej plaży. Ale fale, ja cię kręcę. Normalnie te fale są ogromne. Podobno, żeby za blisko nie podchodzić, bo podobno wciągają te fale. Potrafią wciągnąć, nie? Że wciągają każdego, ale potrafią. No, ale to jest piękne. Przepiękna ta plaża. Czarny piasek. Widzicie? Czarna plaża, czarny piasek. Ale super. No, ludzie tak stoją z dala, nie podchodzą za blisko. No, te fale są ogromne. Nie wiem, czy na kamerze tak zobaczycie. Przybliżę, żeby było lepiej widać. Ale te fale są ogromne. O. Ja cię kręcę. Piękne te fale i ogromne. A tutaj? Tu mamy bazaltowe takie kolumny. Tak, to wygląda jak organy. Jest taka skała. I to są takie właśnie bazaltowe. Takie słupy bazaltowe. To wygląda jak organy. Idziemy tam bliżej. Wam to pokażę, jak to bliżej wygląda. Ale to jest naprawdę piękne. No i te bazaltowe, te bazaltowe nie kolumny, tylko te takie kolumny, można powiedzieć. Słupy. Ale po tym piasku się trochę dziwnie idzie, tak noga trochę wpada. No on trochę chyba mokry jest, to wpada. Tak to wygląda. Takie bazaltowe kolumny porobione. Natura takie coś zrobiła. Tam za blisko nie podchodzę, bo jak mnie fala wciągnie, to już nie wyjdę. No i super, super wygląda. Trochę się tu wdrapię. Spróbuję się wdrapać. O, usiądę sobie na tronie. To wygląda super.
Bazaltowe kolumny. A to pan gdzie wchodzi? Panie, gdzie ty wchodzisz? No nieźle to wygląda wszystko. Z tej strony jeszcze. Wygląda jak origami. No, super miejsce. Tam taka jaskinia trochę. Też fajnie jest zrobiona. Fajny kolor. Super to jest. Super miejsce. O, tutaj też takie fajnie wyrzeźbione. No ale to fajnie. Trochę wygląda jak otwarta książka. Bo brzeg książki. Super miejsce. Naprawdę. Wchodzimy na te kolumny. Trzeba coś zrobić. Jestem kurwa jak BMT. Prawie. Ale to fajnie. Będę wchodził, ale się trochę boję, bo wysoko. Ale kamerę muszę schować, jak mam tu wejść. No i wlazłem, wlazłem. Bazaltową kolumnę. Fajnie to jest. Powiem wam, że mi się podoba. Dałem radę. O, tu sobie usiądę na takim tronie. Będę sobie siedział na tronie. Trochę wieści. Tam mam fotografa swojego. Hej, fotograf! No. To jest pięknie. Restauracji. I tutaj są takie ceny. I chyba coś zjem w restauracji. Ale jeszcze zobaczymy. Jeszcze się zaraz lamb zup. I taki chlebek do tego i masełko. Taka restauracja tutaj. Nawet fajna. Będziemy teraz, kosztujemy. Jest tutaj baranina też. W tej zupie.
Co?
Całkiem dobra.
Dobra? Czuć?
No.
Czuć barana?
O, dobra zupka.
Ty, a jak weźmiemy masełko?
Naprawdę dobra. Warto go kupić. Pyszne.
No, jest to baranina. Wik, w który będziemy dzisiaj nocować. No, tam jest jakiś kemping, być może tam będziemy, albo jeszcze nie wiem. Znaczy znalazłem jakiś fajny kemping. To jest całe to miasteczko. Fajny widok na ocean. A tam daleko widać te trzy klify, tak jak w Swansea. No i tu jest taki piękny kościół. Bialutki, piękny. Islandzki kościół. Ale nagrywaj mi pod słońce. O, idziemy od przodu go nagrać. Ten kościół. Fajne to miasteczko Vík. Tak wygląda ten kościółek z bliska. Tak wygląda kościółek. Bardzo mi się podoba. No i tutaj łubiny. I tu rosną łubiny. Całe pole łubinów. Fajne to miasteczko wygląda. A tam góry. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Jedziemy na kemping.
Skała, zobacz. Tu zobacz tę skałę.
A, kemping w takich okolicznościach.
<clears throat> W takich okolicznościach.
W takich okolicznościach góry.
Ej, znowu ten bus jest ten taki kolorowy, Szwecja.
Fajnie, fajnie tu.
Nie, Szkocja.
A tam pola namiotowe nawet są.
Reception.
Patrz, pod tych co.
Polacy, tutaj to jak to? Rzymianie przyjechali.
O, fajny ten kemping. O, tego autobusa to widzieli na
Aha.
wodospadach.
Szkocja.
No, ci ze Szkocji właśnie.
Ty, tutaj jest ten recepcja, to idziesz?
No, pięknie tu.
O.
No, idę na reception. Ciekawe, jaka cena tego kempingu. Ten kemping 4300 koron wyszło za dwie osoby.
No i gdzie mam jechać?
No i zaparkujemy. Trzeba iść zaraz shower wziąć.
Okej. Tu?
Tu fajnie.
Tu ci pasuje, o?
No. Może być.
Czy zawrócić na drugą stronę?
Nie wiem, a tam? Nie, to nie.
Chcesz tak daleko?
No nie.
Główna droga.